Zobaczcie, jak Krystianek wygląda. Ma nową kurteczkę. Krystianku, podoba Ci się nowa kurteczka?
Tak.
Tak? Piękna?
Tak.
A wyciąg smoczka. Wyciąg smoczka, bo jesteś duży chłopak. <laughs> Super! Kupiłam Krystiankowi taką kurtkę na Sinsaju. Ostatnio przyszła paczka yy, i wygląda bardzo fajnie. Jest to taka kurtka a la płaszczyk, także na pewno będzie mu w niej yy, cieplutko. Krystianku, gdzie my jedziemy? Hmm? Gdzie jedzie Krystianek? <laughs> On jest taki ostatnio śmieszny, że po prostu szok. Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mamy godzinę osiemnastą, za oknem już jest ciemno, a my zbieramy się na zakupy. Mamy dzisiaj sobotę. Jedziemy dzisiaj na zakupy, bo w poniedziałek, dokładnie za dwa dni, jedziemy nagrywać intro do vlogmasów. I okazało się, że muszę parę rzeczy kupić, a mianowicie muszę kupić Zuzi kurtkę i muszę kupić Krystianowi buciki. Bo oczywiście ja już zamówiłam wcześniej ciuszki, kurtki z myślą o tym, żeby nagrać w nich właśnie intro do vlogmasu, ale coś poszło nie tak. Przyszła paczka, tutaj właśnie ją mam, jest ogromna Sinsay. Po prostu wszystko na Zuzie przyszło za duże. Na Krystianka praktycznie wszystko zostawiłam, a na Zuzie po prostu wszystko idzie do zwrotu. Także na szybko pokażę Wam, co kupiłam i co idzie do zwrotu. Także Krystiankowi kupiłam takie dżinsy, joggery w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem i one są na niego troszkę za duże, ale myślę, że dorośnie do nich. I zamówiłam jeszcze jedną parę właśnie takich jeansów, tylko w kolorze jasnym, ale Wam ich nie pokażę teraz na nagraniu, bo Krystianek ma już je na sobie. Zamówiłam też bluzę taką w minionki, bardzo fajna, ale też mają na sobie. I zamówiłam jeszcze dla Krystianka kurtkę, jest rewelacyjna, to jest taka kurtka a la płaszczyk. Także dla Krystianka byłoby tyle. A, jeszcze tu mam jedną bluzę w sumie. Także jeszcze taką bluzę zamówiłam na zameczek i to jest taka bluza panda, także też bardzo fajna. Dla siebie zamówiłam świąteczne piżamko w takie pierniczki, ale kurde, coś mi po prostu nie podpasowała. Nawet szczerze jej nie mierzyłam, tylko wyciągłam z kartonu, spojrzałam na nią i pomyślałam do zwrotu. Także tak się prezentuje ta piżamka. Tutaj ma bluzeczkę na długi rękaw i do tego są spodnie. Także idzie to do zwrotu i właśnie dzisiaj oddam w sklepie Sinsay. Dla Zuzi zamówiłam taki płaszczyk. Zamówiłam go właśnie z myślą, że ubiorę go po prostu do nagrywania intro w poniedziałek, ale niestety on jest na nią za duży. Zobaczcie, tak się prezentuje ten płaszczyk. Taki kożuszek, tutaj ma właśnie pod spodem kożuszek, guziczki, no ale on jest za duży zdecydowanie na Zuzię, także idzie do zwrotu. I zamówiłam jeszcze Zuzi kurteczkę.
Ale ona też jest niestety na nią za duża i też idzie do zwrotu. Tak się prezentuje kurteczka. To jest taka kurtka też a la płaszczyk. Wszystko kupiłam w tym roku dłuższe, żeby po prostu było im cieplutko w nóżki, jak będziemy chodzić na spacerki. Teraz już mamy chłodne dni. Także no też idzie do zwrotu. Co tutaj dużo mówić, po prostu jest za duża. Także ja pakuję szybko tą paczkę i jedziemy na zakupy. Jeszcze zanim wyjadę na zakupy, to chwilę posiedzę sobie w ciszy, bo właśnie Mariusz poszedł z dzieciaczkami już do samochodu, do garażu, będą na mnie tam czekać. A ja chcę Wam powiedzieć, że ostatnio czuję się naprawdę bardzo zmęczona. Macierzyństwo nie jest łatwe. Mało osób o tym mówi. Wiele osób mówi, że wszystko jest idealnie i po prostu nie pokazuje swojej zwykłej codzienności. A ja właśnie chcę Wam powiedzieć, że macierzyństwo nie jest też cukierkowe i oblane lukrem, bo też zdarzają się dni, na przykład takie jak dzisiaj, że Zuzia mnie totalnie dzisiaj w ogóle nie słuchała, że Krystian płakał co chwilę i też dawał w kość. I powiem Wam, że po całym dniu siedzenia z dziećmi w domu jestem dzisiaj wypompowana i cieszę się, że Mariusz przyszedł z pracy i że przejął dzieci i że mi trochę pomoże, bo idzie po prostu szału dostać. Ostatnio Zuzia ma jakiś ciężki etap i w ogóle nas nie słucha. Nie wiem, czy to jakiś bunt, czy coś innego, ale po prostu no idzie dostać szału w domu. Także mam nadzieję, że niedługo jej to przejdzie. E, ale powiem Wam, że jeśli jesteście mamusiami e, i też macie jakieś ciężkie dni, e, to nie tylko Wy tak macie po prostu, bo inni ludzie też tak mają i też mają gorsze dni, tak samo jak ja dzisiaj miałam. Także idę się zrelaksować, idę na zakupy. Mam nadzieję, że kupię sobie coś fajnego. Także zabieram Was z nami. Chodźcie.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
Jesteśmy teraz w Sinsaju w galerii. Ała, ktoś mi ciągnie włosy. <laughs> Krystianek. E, I mierzymy z Niunią sukienki, bo wybrałam parę sukienek, ale nie możemy się zdecydować, więc pewnie weźmiemy kilka. E, Niuniu, pokaż tą sukieneczkę. Pokażemy Wam, poczekajcie. Trochę tu ciasno. Pokaż mi sukienkę. Taka w kropeczki. E, Ma bardzo fajny materiał, bo jest taka bardzo mięciutka, także rewelacyjna. Kolejna sukienka wygląda tak. Niuniuś, pokaż.
Piękna, błyszcząca. Tylko jest jeden problem, jest na krótki rękaw. Chociaż mi się jakiś sweterek do tej sukienki byłby spoko, co?
Mhm. Kurteczka cienka.
Kolejna sukieneczka tak się prezentuje, czarna, bardzo fajna, także bierzemy. Misia, podoba Ci się? Fajna, no nie? Elegancka, mamusia ma takie sukieneczki, no nie?
Tak.
Świetna. Także polecam, musicie się wybrać do Sinsay. I uwaga, ostatnia propozycja sukienki, typowo świąteczna sukienka z myszką mini. I co, Misia?
Fajna.
Którą bierzemy?
Wszystkie.
Wszystkie? <laughs> A Krystian broi tutaj w sklepie. Krystianku, co ty robisz? <laughs> Misiek, jak tam samopoczucie?
Kiepskie.
Kiepskie?
Bardzo kiepskie.
Nie lubisz zakupów, prawda?
Nienawidzę.
Krystian to jest taki po prostu Denis rozrabiaka ostatnio, że tylko co chwilę rozrabia i zrobił się taki śmieszny, że po prostu szok. <laughs> Krystianku, co ty robisz? <laughs> Siku się chce? Co ty robisz?
Wygłupiasz się, tak?
Wygłupia się, no. <laughs> Zobaczcie, tutaj są takie świąteczne drzewka i pomyślałam, że takie sobie kupię na święta, ale to już nie dzisiaj, bo już sklepy zamykają. I podoba mi się to ostatnie, albo to środkowe tutaj. Także na pewno tutaj wrócę. Zamykamy dzisiaj galerię, dwudziesta pierwsza, a my wychodzimy. Wróciliśmy już z zakupów i muszę Wam coś pokazać, co kupiłam. E, to już jest chyba starość, że cieszy mnie mydło do rąk, e, które gra e, świąteczną piosenkę. E, dorwałam takie mydło w Rossmannie. Uwaga, Krystianek, puszczamy?
Tak.
Puszczamy? Gotowy?
Tak.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. <laughs> Chodź tylko zaraz za musią. A, chodź do góry. Mydełko? Fajne? Jeszcze raz? Hejka kochani, witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj przestałam nagrywać, bo było późno i no już mi się po prostu nie chciało, przyznam się. Ale jestem już dzisiaj. Mariusz gotuje obiad w kuchni. Misiek, pomachaj. Nie widać cię i tak. <laughs> Także Mariusz gotuje obiad, ja jestem już ubrana, zaraz idziemy do kościoła i później idziemy na drinka, jakieś winko do szwagierki.
I bardzo dobrze.
Także fajnie, mamy dzisiaj dzień zaplanowany. Ale chciałam Wam pokazać sukienki, jakie zamówiłam z Pakuten. Zamówiłam te sukienki z myślą o tym, żeby ubrać je na nagrywanie intro do Vlogmasów, bo właśnie przypominam, jutro już jedziemy nagrywać intro na Vlogmas.
Ale niestety one przyszły kiepskie. Są ładne, ale po prostu są bardzo niewygodne. Spójrzcie sami. Sukieneczka jest taka. No sami przyznajcie, że sukienka jest naprawdę genialna. Jest biała i ona ma takie tutaj em, cekiny, tak? Dobrze się to nazywa, cekiny. Musiałam chwilę pomyśleć, bo wypadło mi z głowy. A z tyłu ma taką e, piękną, czarną kokardkę. Ta sukienka akurat jest niuni, bo zamówiłam dla niuńki i dla siebie, żebyśmy miały takie same, no ale niestety e, dla Zuzi jest dobra, dla mnie sukienka jest za duża e, i wyglądam w niej jak w worku, także totalnie odpada. E, Na Zuzie jest dobra, ale znowu jak ją przymierzyłam, to ona powiedziała: mama, ściągaj ją szybko, bo ona mnie gryzie. I rzeczywiście to jest prawda, jak mierzyłam swoją sukienkę, e, to cekiny tutaj pod spodem strasznie gryzą. Ona jest tak dziwnie uszyta, że po prostu jest w niej niewygodnie, także no po prostu zwracam, a szkoda, bo sukienki bardzo ładne. I tutaj mam sukienkę też dla siebie, no dosłownie taką samą jak Zuzi, tylko no w większym rozmiarze. Ja zamówiłam rozmiar S na M, bo taki był najmniejszy rozmiar, ale ona i tak jest na mnie za duża, więc sukienka idzie do zwrotu. Dokładnie taka sama. Tutaj ma właśnie do zawiązania sobie z tyłu tą kokardkę, także no szkoda, no ale trudno, co zrobię. Później będę musiała wyszukać sobie jakąś stylizację do nagrywania intra na jutro. Coś po prostu muszę z szafy wyciągnąć. Nie oszukujmy się, mam sporo ciuchów, więc pewnie coś znajdę. Może nie sukienkę, może bardziej coś na luzacko, jakiś sweterek i białe spodnie, no zobaczymy. Tak czy siak, później będę się szykować. I jeszcze ostatnio kupiłam na Allegro zimne ognie. Mariusz się ze mnie śmiał, że zamówiłam na Allegro, ale zamówiłam takie duże, bo mają one siedemdziesiąt centymetrów. I też sobie wymyśliłam, że potrzebuję właśnie te sztuczne ognie do nagrywania intro. Wymyśliłam sobie scenerię właśnie z tymi sztucznymi ogniami. Zobaczymy, jak, jak po prostu wyjdzie. Zobaczymy w praniu, ale mam, także jestem zadowolona. W tym roku dużo wcześniej pomyślałam o nagrywaniu intra, ale to co tu dużo mówić, zobaczycie już w grudniu, jak wyszło. Trzymajcie kciuki, żeby wyszło ładne, bo wymyśliłam, znalazłam cudne miejsce do nagrywania. Przed chwilką nagrywałam recenzję podkładu Tirtir, koreańskiego podkładu. O, trzymam do góry nogami, także tak się on nazywa, Tirtir. Jeśli chcecie zobaczyć recenzję tego podkładu, to zapraszam Na TikToka, bo powiem Wam w skrócie, jest rewelacyjny, świetnie kryje i mega polecam. Jedynie co, to kupiłam sobie za ciemny podkład, bo kupiłam numer dwadzieścia jeden N, także on jest po prostu dla mnie za ciemny i jeszcze ciemnieje troszkę po czasie, ale ogólnie bardzo polecam, bo fajnie kryje, także jeśli macie zamiar kupić, to kupujcie po prostu odcień jaśniejszy. My przyszliśmy dopiero do domu, a jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, trochę posiedzieliśmy u szwagierki i powiem Wam, że jestem dzisiaj niewyrobiona, bo mam nic nieprzygotowane na jutro, mam nieprzygotowane ubrania na jutro. Muszę przygotować ubrania dla Zuzi, dla Krystianka, jeszcze dla męża, dla siebie, więc jestem w totalnej rozsypce. Jeszcze się muszę wykąpać, umyć włosy, nakręcić je na wałek, żeby mieć jutro jakąś fajną fryzurkę i powiem Wam, że jestem dzisiaj niewyrobiona. Więc chyba po prostu będę siedziała po nocy i wszystko ogarniała. Najgorsze jest to, że nie wiem, co sobie jutro ubrać. Nie wiem, czy chcę być ubrana na elegancko, czy bardziej tak na luzacko w sweterku i sama powiem Wam, że nie wiem. Za chwilkę będę wszystko mierzyć i się zastanowię. Ale ostatnio kupiłam sobie jeszcze w Mohito taki sweterek czerwony i myślałam nad nim, żeby ubrać sobie ten czerwony sweterek i do tego białe spodnie. Ale kurczę, nie wiem, tak się właśnie zastanawiałam. Szczerze to jeszcze go nawet nie mierzyłam, jest z metką. E, więc nie wiem, czy sweterek czerwony, białe spodnie do tego i jakiś może płaszczyk, czy bardziej ubrać sobie właśnie e, taką sukieneczkę białą. E, ona też bardzo fajnie wygląda, tylko jest bardziej taka na elegancko. Kurczę, nie wiem, powiem Wam. Muszę się doradzić Mariusza, e, bo jestem w rozsypce i po prostu nie wiem, co ubrać. E, dylematy kobiet. E, jeszcze ostatnio kupiłam sobie w Mohito taki czerwony szalik, więc może też fajnie wyglądać właśnie do jakiegoś płaszczyku na nagraniach. Czerwony szaliczek, ale to bardziej chyba do jakiegoś czarnego płaszczyku. Hmm, tak też by mogło fajnie wyglądać, ale chyba wtedy nie będzie pasował czerwony sweter, więc będzie mi się to chyba jakoś gryzło. No a tak poza już tymi świątecznymi ubraniami, to jeszcze z Mohito zamówiłam sobie taki t-shircik, więc nie wiem, mam dylemat, co sobie ubrać. Na pewno coś wymyślę. E, także ja lecę przygotowywać się już na jutro, na nagrywanie naszego intra do vlogmasów. E, lecę się kąpać, ogarniać wszystko, bo jutro rano wstajemy. E, no ja o szóstej jutro muszę wstać. E, dzieciaki przynajmniej o ósmej, bo ósma trzydzieści wyjeżdżamy. Mamy tam na dziesiątą, a mamy też kawałek jazdy, bo półtora godziny jazdy, więc e, musimy się też jeszcze wyspać, także tyle będzie z tego filmu, kochani. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się pewnie już niedługo w kolejnym filmie. Także zostawcie, kochani, komentarz, łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, i widzimy się już w następnym filmie. Pa, pa!
Chwila, chwila, jeszcze nie kończę. Przymierzyłam to ubranie, białe spodnie i sweterek czerwony. I co uważacie? Myślę, że całkiem naprawdę fajnie może to wyglądać podczas nagrywania intra. Co myślicie? Sweterek bardzo mi się podoba. Do tego białe spodnie, jakieś butki, płaszczyk. A ty, Misiek, co uważasz?
Mi się podoba.
Podoba ci się, tak? Czy bardziej ubrać tą sukienkę, Misiek, jutro? Tylko wtedy to tak na elegancko, sukienka, rajtki, wtedy już takie buty.
Sweterek bardziej domowy.
A to tak jest, wiesz, jeszcze czerwień, czyli świąteczna.
Codzienny.
<laughs> Co myślisz?
Sweterek lepszy.
Co to tak lepszy? Niż sukienka?
Tak. Codzienny.
Co, Krystianku?
Domowy bardziej.
Chodź, misiu. Jak mama wygląda? Jak mama? Brzydkie?
Pięknie, mama czerwono wygląda.
Będzie mamusia płakać.
Pięknie mama wygląda.
Brzydkie? Nie podoba się Krystiankowi?
Powiedz super.
Ej, ale mi się jeszcze mam taki szalik.
Szalik nie.
Nie? Ale na płaszczyk taki szalik czarny.
Nie, nie pasuje.
Będzie się gryzło z tym czerwonym, nie? We wish you Merry Christmas, we wish you Merry Christmas. W listopadzie mamy grudzień. Raz, co mam jeszcze raz zrobić, zatańczyć? We wish you Merry Christmas, we wish you Merry Christmas. <laughs> Dobra, teraz już naprawdę kończę. Dzięki za oglądanie. Pa, pa! Uwaga, uwaga, jeszcze chwilka. Jeszcze pokażę wam kurteczkę, jak się prezentuje. Myślałam, żeby ubrać właśnie do tej stylizacji e, kurteczkę taką, tego misia. Fajnie to wygląda, misiek?
Jak niedźwiedź wygląda.
Jak niedźwiedź. Ej, świątecznie!
Do Zakopanego jak ta lala.
Świątecznie, nie świątecznie?
No pięknie, świątecznie. Świątecznie.
Uważam, że świątecznie bardzo. Tu, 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 tu. <laughs> Dzisiaj tego vloga nie skończę po prostu. Mam jeszcze jedną propozycję. E, taki czarny płaszczyk, do tego czerwony szalik. Oczywiście teraz tak byle jak narzuciłam, ale czerwony szalik, e, a pod spodem nie mam biustonosza. E, a pod spodem mm, taki komplecik, e, spódniczka, e, ładny sweterek. E, I co sądzicie? Oczywiście do tego rajstopy, bucik ładny. I powiem wam, że sama nie wiem, mam straszny dylemat, co jutro ubrać. Wyjdzie na to, że chyba wezmę dwie stylizacje i w jednej nagram intro, a w drugiej po prostu zrobię sobie zdjęcia. Nie wiem. Dobra, zobaczycie już, jak nakręcę intro, którą stylizację wybrałam, bo sama nie wiem, okaże się jutro rano. Teraz już naprawdę, pa pa!
Yesterday, there was sun and there was rain. Beauty.